Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak połączyć dwa filmy w jeden. A więc zaczynajmy. Do tego, aby połączyć dwa filmy w jeden, wykorzystamy program ActivePresenter, o którym już kręciłem filmiki w przeszłości. Także jeśli nie wiesz, jak ten program używać, możesz zobaczyć inne filmiki, tam wszystko jest wyjaśnione. A dzisiaj właśnie pokażę Wam, jak dwa filmiki lub więcej niż dwa filmy połączyć w jeden za pomocą ActivePresenter. Jeśli tego programu jeszcze nie macie, możecie go pobrać za darmo, wystarczy przejść na tą stronkę atomisystems kropka com albo po prostu w Google wpisać ActivePresenter, znajdzie Wam tą stronkę, następnie klikamy Download, czyli pobierz. I co ważne, najnowsza wersja ActivePresenter to jest wersja osiem. Z tej wersji nie korzystałem, więc nie wiem, czy zrobili ją na przykład płatną, czy nie. Natomiast ja korzystam z wersji siódmej, także tą wersję polecam. Jest ona dostępna zarówno na Windowsa, jak i na Maca. Natomiast jeśli chcecie przetestować najnowszą wersję, wersję osiem i ją przetestujecie, dajcie znać, czy nadal jest darmowa, czy może zrobili jakieś funkcje płatne i tak dalej. Sam jestem ciekaw, a jeśli nie chcecie się bawić w testowanie, to tak jak wspomniałem, polecam pobrać wersję siódmą. Jest ona oczywiście dostępna za darmo zarówno na Macu, jak i na Windowsie. No a teraz zaczynajmy do tego, jak połączyć dwa filmy w jeden. Po pierwsze, kiedy otworzymy ActivePresenter, mamy tutaj dwie opcje. Jedna to jest wybieramy Blank Project, czyli pusty projekt. W tym momencie, kiedy wybierzemy pusty projekt, będziemy musieli sami ustawić wielkość tego projektu, czyli jeśli wiecie, jaką wielkość wa- mają wasze filmy, możecie to wybrać, ustawić odpowiednią wielkość i następnie będziemy mogli zaimportować te pliki wideo. Natomiast jeśli nie wiecie, jaką rozdzielczość mają wasze filmiki, to polecam wybrać drugą opcję, czyli tutaj na dole Open, czyli otwórz. W tym momencie, jak klikamy Open, czy też otwórz, otwiera nam się okienko i musimy w tym oknie oczywiście znaleźć miejsce, w którym zapisaliśmy nasze filmy. No i następnie wystarczy otworzyć jeden z tych plików, czyli dajmy na to, kliknę na Aerial albo na jakikolwiek inny plik. Dajmy na to na gwiazdy, klikam Open, czyli otwórz. W tym momencie zostanie utworzony nowy projekt, może to chwilę potrwać i ten plik zostanie do tego projektu dodany. No i jak widzimy, projekt został otworzony, właśnie ma taką oto wielkość. No i teraz do tego projektu możemy dodać nowe pliki. W tym celu wystarczy tutaj u góry, z tego menu u góry wybrać anotację, czyli to jest trzecia opcja od lewej. No i następnie tutaj powinno być opcja wideo. Klikamy tutaj w tą strzałkę i wybieramy, że video z pliku. No i w tym momencie możemy znaleźć kolejny plik, który chcemy tutaj dodać. Dajmy na to, dodam tutaj ten oto plik, czyli klikam na niego, wybieram otwórz.
W tym momencie chwilę to może potrwać i ten plik jest już otworzony, jak widzimy. Musimy go tylko przesunąć tak, żeby wpasował się idealnie w ramkę. No i jak widzimy, ten plik został już dodany. Tutaj na dole mamy oś czasu i jak widzimy, mamy te nazwy plików, które dodaliśmy, czyli pierwszy to były gwiazdy, czyli star, drugi dodałem morze, czyli sea. I tutaj mamy długości i kolejność tych klipów, w jakiej się będą pokazywały. Czyli jeśli chcemy, żeby gwiazdy były pierwsze, a na przykład morze drugie, to przesuniemy tutaj po prostu w prawo do momentu, kiedy się ten pierwszy klip skończył. No i w tym momencie, jak widzimy, mamy gwiazdy, klip z gwiazdami, następnie zacznie się klip z morzem. Czyli w taki sposób, to jest właśnie pierwszy sposób na to, jak możemy połączyć na przykład dwa pliki. Możemy oczywiście połączyć więcej niż dwa pliki i możemy je dodać właśnie w taki sposób, jak pokazałem, klikając tutaj. Albo możemy otworzyć właśnie tutaj folder z naszymi plikami wideo i następnie przeciągnąć dany plik wideo tutaj na, na nasz slajd, czy nasz, um, nasz obszar roboczy. I w tym momencie, jak widzimy, ten obraz został właśnie dodany tutaj na górze. Czyli jak widzimy, pójdzie morze, następnie chmury na przykład. Możemy to oczywiście odpowiednio poprzesuwać. Jeśli chcemy na przykład, żeby ten klip zaczął się w połowie poprzedniego klipu, możemy je przesunąć właśnie w takie oto miejsce i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak także możecie właśnie przesuwać pliki. I ważna rzecz, jeśli na przykład macie jakiś plik, który dodacie i ma on inną wielkość niż reszta, możecie go w bardzo prosty sposób rozszerzyć, czy też zmniejszyć albo zwiększyć. Możecie na przykład położyć go w lewym górnym rogu poprzedniego pliku i wtedy oba te pliki będą grały w tym samym momencie. Tutaj będziemy mieli mały pliczek, mały obraz w lewym górnym rogu na przykład i reszta będzie grała w taki oto sposób. Czyli macie tutaj pole do manewrów, że tak powiem, i możecie to dowolnie dostosować do waszych potrzeb. Możecie to na przykład przesunąć na środek, prawy górny róg, lewy górny róg, albo po prostu zrobić jeden plik po drugim, tak żeby się odtwarzały jeden po drugim w taki sposób, w jaki chcecie. No i teraz jeszcze kilka rzeczy. Jeśli chcecie dodać jakąś ścieżkę audio, możecie tutaj albo tą ścieżkę audio przesunąć, albo tutaj wybieramy audio i wybrać z pliku. Ta ścieżka zostanie także dodana tutaj do osi czasu i możecie ją odpowiednio poprzesuwać. No i kiedy już tutaj ustawicie odpowiednią kolejność tych plików tak jak chcecie, czyli ja mam w tym momencie tą kolejność w taki oto sposób, czyli najpierw mam gwiazdy, następnie pojawi się scena morza, kolejna będzie na przykład e, chmury, no i na końcu będzie ten ostatni obraz, który dodałem. No i jeszcze jedna rzecz, czyli jeśli mamy na przykład tutaj klipy nachodzące na siebie, możemy tutaj dodać na nie efekty przejść. W tym celu musimy tutaj u góry z tego menu wybrać animację, animations, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódma opcja od lewej strony.
Klikamy na dany klip, czyli dajmy na to, ja chcę dodać efekt przejścia w tym oto miejscu i następnie wybieramy animację i tutaj z lewej strony mamy efekty wejścia, a tutaj efekty wyjścia. Czyli jeśli chcemy dodać efekt wejścia, wybieramy tutaj odpowiedni efekt z tego oto menu, czyli dajmy na to, ja chcę na przykład efekt fade in albo float in, tak żeby był bardziej widoczny. Jak widzimy, tutaj na dole został on dodany. Możemy zmienić jego długość poprzez przesunięcie tej oto opcji tutaj, czyli zobaczmy, jak to będzie tutaj wyglądało. Mam tutaj efekt dodany, klikam sobie play. Jak widzimy, mamy tutaj morze i ładnie tutaj przechodzi nam z morza na chmury ten efekt, czyli w taki właśnie oto sposób możemy dodać efekty przejść. No i tutaj, żeby już ten filmik nie był za długi, pokażę Wam, jak teraz te nasze połączone pliki wyeksportować. Aby to nasze wideo stworzone z kilku pomniejszych klipów połączone w jeden wyeksportować do jednego pliku, należy tutaj u góry wybrać eksport. Następnie tutaj z listy wybieramy wideo. Nie wybierajcie YouTube. Na YouTube należy przesłać pliki najlepiej przez przeglądarkę. Najpierw należy je wyeksportować właśnie klikając wideo i najlepiej do formatu M P cztery. No i tutaj ważna rzecz. Musimy zaznaczyć eksport audio, jeśli mamy jakieś dźwięki w naszym pliku, jeśli chcemy, żeby te dźwięki także zostały wyeksportowane w pliku. Następnie tutaj możemy zmienić wielkość tego pliku, możemy zmienić jakość, jeśli ten plik jest na przykład za duży, chcemy, żeby mieć, miał mniejszą jakość, dzięki czemu będzie ważył mniej megabajtów czy też mniej gigabajtów. Możemy zmienić ilość klatek na sekundę, możemy zmienić rozmiar tego wideo, rozdzielczość i tak dalej, i tak dalej. Co jest ważne tutaj, to wybranie formatu M P cztery najlepiej. Ten format właśnie polecam. I następnie tutaj klikamy Browse i wybieramy, w którym miejscu chcemy ten plik zapisać. Czy ja może go zapiszę cztery w jednym, ponieważ są to cztery klipy w jednym. W tym oto miejscu klikam sobie Save i następnie klikam OK i zacznie się eksportować. W zależności od długości naszego filmu, czy też naszych filmików, sam eksport może potrwać od kilkunastu sekund do kilkudziesięciu minut nawet, jeśli eksportujemy jakieś wielkie pliki, e, o wielkiej rozdzielczości, albo po prostu są one bardzo długie, na przykład mają kilkanaście, kilkadziesiąt czy kilkaset minut. Kiedy pliki się już wyeksportują, zobaczymy taką oto wiadomość i możemy kliknąć Yes, jeśli te pliki chcemy automatycznie zobaczyć, albo Open Folder, czy też Otwórz folder, jeśli chcemy, żeby otworzył się folder, do którego wyeksportowaliśmy. Ja może kliknę tak. No i w tym momencie widzimy, że ten plik, który wyeksportowałem, ten plik, w którym połączyłem cztery pliki w jeden, właśnie się odtwarza i jak widzimy, w ten właśnie oto prosty sposób możemy połączyć dwa, trzy, cztery czy dowolną ilość plików wideo w jeden. No i na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się połączyć dwa pliki wideo w jeden i dajcie znać, co myślicie o tym programie, czy Waszym zdaniem jest łatwy w użyciu, czy może trudny. No i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.